Witam Państwa. Zastanawiają się pewnie Państwo, po co mi ten mundur? Otóż ten mundur w ogóle nie jest mi potrzebny, dlatego że dziś zajmiemy się wyjątkowym zjawiskiem, jakim jest klonowanie. Czy przypominają sobie Państwo sprzed II wojny światowej jakichś bliźniaków? Nie, to jest oczywiste, dlatego iż bliźniaki pojawiły się dopiero po II wojnie światowej w wyniku eksperymentów. Tak jak tutaj możemy zobaczyć Marilyn Monroe, czy bracia Żewłakow, czy też mała, lecz słodka owieczka. Nie pamiętam jej imienia, ale to chyba istotne nie jest, dlatego że zamieniła się w królika, powiedzmy Rogera. Ale zostawmy już, nie o tym mieliśmy mówić. Postanowiłem na wzór tych wyjątkowych klonów stworzyć niesamowitego, wspaniałego, wręcz zajebitego klona, tak zajebitego. Człowieku, czy ty nie potrafisz się normalnie wysłowić jak prawdziwy misiek? <laughs>